piątego listopada Romowie na całym świecie obchodzą Międzynarodowy Dzień Języka Romskiego. Z tej okazji zapraszamy Was do obejrzenia krótkiej prezentacji o języku romskim. Język romski to język używany na całym świecie i jest jednym z najważniejszych elementów współczesnej romskiej tożsamości etnicznej. Przez wiele wieków przekazywany był z pokolenia na pokolenie, głównie w formie ustnej. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, czyli od pierwszego Kongresu Romów w Orpington pod Londynem, został oficjalnie uznany za język mniejszości romskiej. Od dwa tysiące osiemnastego roku przez szesnaście państw członkowskich Unii Europejskiej jest oficjalnie uzan-, uznany za język mniejszościowy zgodnie z Europejską Kartą Języków Regionalnych lub Mniejszościowych. Obecnie w wielu krajach europejskich włączany jest do lokalnego systemu edukacji. piątego listopada dwa tysiące ósmego roku w Zagrzebiu ustanowiono Międzynarodowy Dzień Języka Romskiego. W dwa tysiące piętnastym roku UNESCO ogłosiło Światowy Dzień Języka Romskiego, by promować zachowanie języka romskiego, kultury romskiej, poprawić sytuację Romów, a także uznać znaczenie wszystkich języków i tego, że różnorodność jest źródłem siły dla wszystkich społeczeństw. Romani to język indoeuropejski z gałęzi nowoindyjskich języków indoaryjskich. Posiada kilkadziesiąt odmian dialektalnych. Współczesny język romski posiada naleciałości z języka perskiego, ormiańskiego, tureckiego, greckiego, rumuńskiego i z wielu języków słowiańskich. Pomimo wielu prześladowań Romów, na przykład podczas drugiej wojny światowej, język romski przetrwał i jest używany w wielu grupach romskich na całym świecie. A więcej informacji o Romach i ich kulturze znajdziecie Państwo na naszym nowym portalu w w w kropka misja asystent kropka p l. Ja nazywam się Agnieszka Caban i reprezentuję Fundację W Stronę Dialogu. Z okazji Międzynarodowego Dnia Języka Romskiego chcemy przekazać najlepsze życzenia wszystkim Romom na całym świecie. But, Bacht i Sastypen. Dziękujemy.